Witajcie kochani, dzisiaj po tych przymrozkach przyjechałam na działkę. I tak jak mówiłam, chciałam w sobotę kupić agrowłókninę i na wszystko nie starczyło, więc Wam pokażę. Truskawki, na których nie było włókniny. No co, nic z nich nie zostało, tak? To wygląda ciężko. W drugim miejscu miałam taką cieniutką włókninę i jak widać przez nią też zmarzły. Podejrzewam, że tu było około 6 stopni mrozu, więc tutaj no nie wszystkie truskawki, niektóre mają ładne kwiaty, ale niektóre dostały też po tyłku, nawet pod włókniną. Jagoda kamczacka, tutaj chyba nic jej się nie wydarzyło. Już miała zawiązane owoce. Tu jej chyba nic nie jest. Gorzej z borówką. Jedna odmiana. W ogóle liście się zrobiły, wiecie, takie bordowe, fioletowe, jak to na jesień powinno się wydarzyć. A czy z tych kwiatów coś będzie? No, kwiaty przemarzły, są brązowe, więc nie sądzę chyba, że z tych tutaj, które jeszcze dopiero będą kwitły. Druga obleciała cała z kwiatów, która była taka piękna, więc tutaj chyba też jest nie za ciekawie. Winogrona to w ogóle nie pokazuję, bo to po prostu ścięło, nie ma nic. No nawet groszek troszeczkę tutaj ucierpiał, ale myślę, że on odbije. Myślałam, że gorzej dostanie po tyłku, więc tu nie jest źle. Co do jabłonek, no to myślę, że pół na pół, bo trochę przemarzły, ale są gdzieś jeszcze jakieś pąki, z których wierzę, że może coś tam jeszcze będzie. Jak zakwitną, to z niektórych może jeszcze coś się wydarzy i będziemy się cieszyć jakimś jabłkiem. To się okaże. I teraz porzeczki. Nie do końca potrafię to ocenić, ale wydaje mi się, że chyba nie jest tak źle. No niektóre są zielone, widać, czy jaśniejsze od kwiatka, niektóre ciemniejsze. No ten to chyba ewidentnie przemarzł, ale są też jaśniejsze. Świdośliwa, liście takie przyklapnięte, kwiaty opadły, ale jakieś owocki za tym są. Czy to się utrzyma i zawiąże? Nie wiem. Czas musi pokazać. I to samo z czerwoną porzeczką. Nie wiem. Tu będzie trzeba poczekać, ja nie mogę ostrości złapać.
No, co jest? Kurczę. O, złapało ostrość. No nie wiem, czy to... No pewnie połowa przemarzła, może kilka się utrzyma. Agrest padł całkowicie, nic nie zostało. Gruszka też ciężko wygląda, nie jestem pewna, ale pokażę Wam, że coś, co mnie zaskoczyło. Pokażę Wam coś w tunelu foliowym. To jest tunel nie bardzo szczelny czasami, ale kapusty pekińskie wszystkie żyją. Były jeszcze pod włókniną. Tu nie patrzcie, bo to dopiero dzisiaj przywiozłam, bo już ma nie być przymrozku. To są świeżo posiane ogórki, więc się ociepli przez te 2-3 dni, zanim one po prostu wykiełkują, więc tu już spoko. Ale <laughs> jestem w szoku, pozytywnym szoku. Patrzcie, tutaj były ogórki i pomidory. Znaczy pomidory, to mówię od razu, ja je tu przywiozłam. One były takie słabe, więc stwierdziłam, że przywiozę je dla samego testu, czy one przeżyją, czy nie. Ja się liczyłam, że to wszystko tutaj umrze, w ogóle by mi nie było szkoda, bo mam duży zapas i to celowo tu przywiozłam. Nie robiłam na ryzyk fizyk, że zostawię tutaj pomidory, czy im coś będzie, czy nie będzie. Po prostu wiedziałam, że te mogę tu zostawić, tak? Jakby umarły, by mi nie było żal. Ale ogórki, no tutaj dwa zmarzły, ale cała reszta pod tą włókniną przeżyła. Co jestem pozytywnie zaskoczona. Tutaj dynia. No a teraz to już czekamy po prostu na cieplejsze noce. Łączę się w smutku ze wszystkimi, którym coś pomarzło, bo wiem, że pomarzło wszędzie, wszystko, każdego boli serce. Ale cóż zrobimy? Na to nie mamy już wpływu. No to co? Do usłyszenia, jak już chyba będzie ciepło, co? Pa, pa, trzymajcie się wszyscy.